Poniedziałek i wtorek były dla piłkarzy Korony Kielce dniami wytężonej pracy. Tradycyjne bowiem przygotowania do nowych rozgrywek poprzedziły badania szybkości i wytrzymałości, które odbywały się w hali Legionów, a także na stadionie lekkoatletycznym przy ulicy Bocznej. Od niedzieli trener Leszek Ojrzyński ma do dyspozycji czterdziestu piłkarzy. W testach udział wzięła zdecydowana większość, z wyjątkiem zawodników powracających do zdrowia po kontuzjach. Kibiców Korony cieszyć może fakt, że pracę na pełnych obrotach wznowił Aleksander Vukovic, a już jutro przygotowania do nowych rozgrywek rozpoczyna Kamil Kuzera, który z powodu urazu ścięgna Achillesa pauzował od marcowego meczu z Cracovią. Testy szybkości i wytrzymałości koordynował profesor Zbigniew Jastrzebski z Zakładu Fizjologii Akademii Wychowania Fizycznego w Gdańsku. W poniedziałek w hali Legionów kieleccy piłkarze sprawdzani byli pod kątem szybkości.
Badaliśmy czasy biegu zawodników na dystansie pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, trzydziestu metrów ze startu zatrzymanego i z rozbiegu dwumetrowego. Porównujemy oczywiście za chwilę wyniki wśród zespołu, czyli kto oczywiście jest najlepszy, kto najsłabiej wypadnie, ale też do norm, jakie mam opracowane dla piłkarzy. Ja akurat y, robię często te badania, stąd y, normy, które opracowałem, to jest rzędu tysiąca, nawet tysiąca dwustu zawodników przebadanych, stąd one są bardzo rzetelne.
Profesor Jastrzebski pozytywnie ocenił wyniki uzyskiwane przez zawodników Korony, chociaż nie mógł odnieść się do konkretnych danych.
Powiem tak bardzo ogólnikowo, bo nie chcę oczywiście tutaj zdradzać jakichś tajemnic szkoleniowych. Korona wygląda dobrze. <laughs> I właściwie więcej no nie mogę nic powiedzieć, dlatego że te wyniki no nie możemy upubliczniać, nie możemy sugerować nawet, czy ten czy inny zespół lepiej, gorzej wygląda. Generalnie Korona, mogę powiedzieć, że wygląda dobrze.
Wtorek natomiast był dniem sprawdzania wytrzymałości na stadionie lekkoatletycznym. Żółto-czerwoni mieli za zadanie przebiec kilka serii czterystumetrowych okrążeń w różnych odstępach czasowych, w których tempo biegu wzrastało z każdą serią. Koroniarze zjawiali się na bieżni w siedmioosobowych grupach, a na pierwszy rzut poszli Maciej Korzym, Paweł Sobolewski, Paweł Stano, Grzegorz Lech, Dawid Janczyk, Vlastimir Jovanowicz i Mateusz Dziubek.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
W momencie, kiedy nogi zaczynały odmawiać posłuszeństwa, pojawiała się dodatkowa ambicja, dzięki czemu zdecydowana większość piłkarzy pokonała cały dystans. Po kilku godzinach odpoczynku kielczanie spotykają się na treningu o godzinie osiemnastej.
dziesięć sekund.
W środę trenować będą dwukrotnie.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.